Cześć kochani. Czy wiecie, jaki napis wisi przy wejściu do Ministerstwa Zdrowia? Znajduje się tam tabliczka z takim napisem. Jesteśmy po to, aby Polki i Polacy żyli dłużej, zdrowiej, aktywniej. Trzy kropki. I pod spodem podpis Misja Ministerstwa Zdrowia. Napis wydaje się śmieszny i w innych okolicznościach pewnie bym się z niego pośmiała. Natomiast wcale nie jest mi do śmiechu, ponieważ świeżo co wróciliśmy z kliniki w Katowicach i okazało się, że przedłużenia refundacji mojego wniosku o R D T L nie ma. Ci, którzy śledzą moje losy, wiedzą, że po dziesięciu miesiącach kupowania leku indywidualnie, leku Ibrutinib, dzięki zbiórkom poprzez Fundację Alivia, dzięki Wam, którzy wpłacaliście na te zbiórki, wreszcie trzy miesiące temu dostałam refundację w ramach programu R D T L, ratunkowego dostępu do technologii lekowej, na trzy miesiące. I wówczas zapewniano mnie, że skoro raz dostałam taką refundację, to będzie tylko formalność, żebym dostała ją dalej. Formalność. U mnie nic nie jest formalnością. Dzisiaj pojechaliśmy do kliniki i okazało się, że zgody nie ma. Ja teraz mówię w miarę spokojnie, ale to tylko dlatego, że jestem po lekach uspokajających. Natomiast to, co ja dzisiaj przeżyłam w klinice, co przeżył mój mąż, tego nie życzę nikomu. Okazało się, że kolejny raz nasza cudowna biurokracja, setki wysłanych wniosków, listów, papierów, gdzie na każdym etapie każdy z tych papierów może zaginąć, może się okazać, że jest niekompletny, może się okazać, że minister ma jeszcze czas na odpowiedź. No właściwie wszystko może się wydarzyć. Okazało się, że ponownie w moim przypadku jedno z pism zaginęło.
I to już nie jest śmieszne. Mój wniosek był wypisywany przez moją panią doktor osiem tygodni temu, ponad. Refundację dostałam na trzy miesiące, co oznacza, że już po miesiącu moja pani doktor musiała ponownie cały ten plik dokumentów, które trzeba wówczas wypełnić, musiała wypisać ponownie. Ja totalnie nie rozumiem absurdu tej sytuacji. Dlatego, że my wiemy, że lek u mnie działa. Biorę go już w tej chwili ponad rok. Mamy efekty tego leczenia. Więc rzeczywiście takie wypisywanie co trzy miesiące tych samych dokumentów, dołączanie tych samych opisów, tych samych badań co trzy miesiące, właściwie co miesiąc, bo jeszcze dobrze nie dostaliśmy zgody, to po miesiącu już trzeba było wypełnić nowe dokumenty, jest totalnym absurdem. I na dodatek okazuje się, że te dwa miesiące to i tak za mało. To i tak za mało. Dlatego, że konsultant krajowy, pani obecnie konsultant krajowy do spraw hematoonkologii, wysłała opinię zatwierdzającą całą tą moją sytuację i konieczność przyjmowania tego leku, ale tylko skanem. Wysłała skan. Nie wysłała dokumentu pocztą. Co jest koniecznością w takiej sytuacji i osoba taka jak konsultant powinna, powinna to wiedzieć. Dlatego, że żeby złożyć pełen wniosek wypełniony przez lekarzy, wypełniony, podbity przez klinikę, yy, trzeba dołączyć do tego oryginał opinii konsultanta krajowego. Pani konsultant tej opinii nie dosłała, yy, albo jak, jak się dzisiaj dowiedzieliśmy, wysłała pismo z oryginałem, ale pismo zginęło. Kolejny raz moje pismo zaginęło. Dzisiaj dowiedziałam się między innymi, że jestem chyba pechową osobą po prostu, bo w moim przypadku dokument, dokumenty po prostu znikają. Nie docierają na czas, gubią się, zostają wysłane nie w tym terminie, co trzeba. Jaki jest tego efekt? Nie ma leku dla pacjenta.
I to nie leku na katar, leku na grypę, jakiegoś tam antybiotyku, tylko chemioterapii doustnej, której nie można przerwać. Nie ma. Nie ma wniosku, nie ma opinii konsultanta, nie ma weryfikacji przez ministerstwo, nie ma zgody. Kolejny raz odbijam się od klamki. Ja momentami nie wiem już, co mam powiedzieć, dlatego że nikt, kto nie przeszedł przez to na żywo, nie jest w stanie sobie wyobrazić tego, przez co przechodzi pacjent i jego rodzina w sytuacji, kiedy wiedzą, że leczenie jest konieczne, jest skuteczne, jest ratujące życie i nagle przez czynnik ludzki, ludzkie zaniedbanie, niedopatrzenie, nie wiem, złośliwość rzeczy martwych, nie wiem dlaczego, pacjent tego leku nie otrzymuje. To był fatalny dzień dzisiaj dla mnie, kolejny, bo ja już tych sytuacji przeszłam mnóstwo. Ja już się czasem zastanawiam, czy to jest celowe działanie, żeby pacjenta wystawiać na taki stres, żeby tego nie wytrzymał, żeby już nie był w stanie walczyć dalej. Czy to jest celowe działanie, żeby pacjent nie dostał leku, a tym samym nie mógł się leczyć, żeby zaoszczędzić na tym pacjencie? Nie wiem. Naprawdę nie wiem, nie, nie mam słów w ogóle, żeby to opisać. Wiem jedno, że ja dzisiaj jechałam z myślą, konsultując się wcześniej i dowiadując się wcześniej, czy ja na pewno dzisiaj mogę przyjechać, czy wszystko jest dograne. Jechałam po to, żeby odebrać lek na trzy miesiące. Efekt był tego taki, że znowu się załamałam psychicznie. Że kiedy dowiedziałam się w klinice, że mojego leku nie ma, ja znowu wpadłam w panikę. Ja to znowu okupiłam łzami, stresem, lękiem, paniką, nerwami. Mój mąż był tak zdenerwowany, że ręce mu się trzęsły, bo nie był w stanie po prostu zrozumieć całej tej sytuacji. Ja zresztą też nie. Nie wiem, jaki jest cel tego wszystkiego. Wiem jedno, że nikomu nie życzę takiej sytuacji jak moja i jak wielu pacjentów, którzy o taki R D T L się starają.
Ja już nie wiem, gdzie mam uderzyć, bo poruszyłam media, poruszyłam posłów, poruszyłam wszystkie możliwe miejsca, łącznie z ministerstwem, łącznie z Radą Przejrzystości, wszędzie, gdzie mogłam uderzyć głową i słowem, to wszędzie uderzyłam. Jaki jest tego efekt? Żaden. Ja nie wiem jaki. Ja nie wiem, co będzie. Moja klinika i mój pan profesor na szczęście, na szczęście w tym wszystkim dzisiaj w tej sytuacji mi pomogli. Ale za miesiąc stanę dokładnie w tym samym miejscu i nadal nie będę wiedziała, co ze mną dalej. Widząc dzisiaj mój stan, widząc, co się ze mną dzieje i widząc, czym ja to mogę przypłacić, dzisiaj mi pomogli. Na tyle, na ile byli w stanie, bo też mają związane ręce. Rzadko kiedy przeklinam, ale tu w tej sytuacji dzisiaj miałam ochotę rzucić po prostu stekiem przekleństw. Bo tak się nie postępuje z pacjentem chorym na nowotwór. Po prostu się nie postępuje. Ja nie wiem, kto nad tym czuwa i kto to wszystko nadzoruje i kto tym wszystkim kieruje. Ale dla mnie sytuacja, kiedy co miesiąc praktycznie pacjent i lekarz i klinika są zobowiązani do ciągłego wypełniania jakiejś sterty papierków i wysyłania tego po to, żeby dostać albo nie decyzję, to jest w ogóle jakiś absurd. To jest jakiś totalny absurd. Jak można postawić pacjenta w takiej sytuacji, jak ja zostałam dzisiaj postawiona? Kiedy przyjechałam do kliniki po lek, a leku dla mnie nie było. Kiedy ja go nie mogę przerwać, a leku dla mnie nie było. Jak można postawić pacjenta chorego w takiej sytuacji? Wiecie, jak wygląda mój dzień i moje życie? Ja rano biorę lek i liczę tabletki, ile mi jeszcze zostało, na jak długo jeszcze mi wystarczy. To jest czas mojego przeżycia. Jeżeli nie będę miała następnego opakowania, jeżeli nie uda mi się zdobyć następnego opakowania, może być kwestią miesięcy, kiedy moje życie się skończy. Bardzo szybko. Choroba nawraca i to nawraca ze zdwojoną siłą. Jak można pacjenta postawić w sytuacji takiego stresu, takiego strachu, takiej niepewności?
Gdzie jeszcze mam uderzyć i do kogo się odezwać, żeby ludzie będący w tej sytuacji co ja nie musieli przez to przechodzić? Bo to jest nieludzkie, to jest nieludzkie dla osoby zdrowej, a co dopiero dla osoby chorej. Moje życie to jest życie od do. Od opakowania leku do, do jego końca. Od tego, czy dostanę następne opakowanie, znowu do jego końca. Ciągły stres, ciągły lęk, strach, panika, że może zabraknąć, że na następny miesiąc może nie będę miała się czym leczyć. Nie wiem, jak temu przeciwdziałać. Ja cały czas walczę o to, żeby to weszło. Weszło to do refundacji, weszło to w przypadku pacjentów takich jak ja bez możliwości jakiejś alternatywy. Bo ja nie mam innej alternatywy. Dla mnie ten R D T L i ta refundacja leku ibrutinib to jest jedyna szansa. Ten lek świetnie działa. A ja go nie mogę dostać, bo ktoś zapomniał coś napisać, bo ktoś czegoś nie uzupełnił, bo ktoś wysłał list, ale list się zgubił. Tak wygląda moje życie. Pełne stresu, pełne niepokoju. Leczę się psychoterapeutycznie. Nie jestem w stanie funkcjonować spokojnie, z optymizmem, patrząc w przyszłość, trzymając się tego, że trzeba być zrelaksowanym, że trzeba być optymistą, że trzeba wierzyć w wygraną. W jaką wygraną? Jak ja co miesiąc uderzam głową w mur. Psychika osoby chorej na nowotwór jest już i tak narażona na ogromny cios, na ogromny ciężar tego, że chorujemy na, na raka, na białaczkę, na jakikolwiek inny nowotwór. I teraz na to jeszcze dochodzi cała biurokracja, z którą się musimy zmagać. Kto jest aż takim terminatorem, żeby to wszystko wytrzymać? Bo ja nie. Moja psychika już odmówiła mi posłuszeństwa. Mam ataki lęku, mam ataki paniki, muszę się leczyć na depresję. Bo tego nikt normalny, nawet zdrowy, nie byłby w stanie wytrzymać. A co dopiero osoba chora, która wie, że jeśli nie dostanie leku, to koniec, po prostu koniec jej leczenia, koniec jej życia.
Ja chcę wrócić do pracy. Takie było moje założenie, że po trzech miesiącach bardzo intensywnego leczenia, takiego uzupełniającego, takiego psychoterapeutycznego, gdzie stanę na nogi, taką miałam nadzieję, stanę na nogi, pojadę do kliniki, dostanę lek i jutro zamierzam wrócić do pracy. Ja nie wiem, jak ja to zrobię. Ja nadal zamierzam do tej pracy jutro na te pół etatu wrócić, ale wracam jako wrak człowieka, po prostu rozbita, totalnie rozbita, nie z radością w sercu, nie z nadzieją, nie szczęśliwa, tylko po prostu rozbita. Bo dzisiaj mnie totalnie dobito. Kolejny raz moje dokumenty zostały zgubione. Kolejny raz moje dokumenty nie dotarły. Kolejny raz ktoś nie dotrzymał terminu odpowiedzi na te dokumenty. Tak jakby to chodziło, nie wiem, o abonament telewizyjny? O rachunek telefoniczny? Nie, to chodzi o moje życie. O to, czy ja będę miała szansę się leczyć, czy nie. Jeżeli ktoś tam na górze tego nie rozumie i nie docenia tego, to niech kurde nie pisze takich, takich sloganów, takich pięknych słów. Jesteśmy po to, aby Pol- Polki i Polacy żyli dłużej, zdrowiej, aktywniej. Misja Ministerstwa Zdrowia. Ja myślę, że się źle nazywają. Oni się powinni nazywać Ministerstwo Umierania, Ministerstwo Wydawania Wyroków Śmierci. Zobaczcie sobie. Tak nie będzie widać. Taki napis widnieje przed wejściem do Ministerstwa Zdrowia. Kpina. Kpina z nas i kpina z was. Przepraszam was za taki ciężki filmik. Nie jest tak optymistyczny jak niektóre, które wcześniej nagrywałam, jeszcze zanim zaczęłam chorować na depresję i na stany lękowe. Nie jest taki budujący, ale ja już sama nie mam siły na to, żeby kogoś stawiać na nogi, bo sama ledwo na nich stoję. Chciałabym Wam tutaj nagrywać same filmy motywujące, żeby osoby chore po prostu tylko skupiały się na leczeniu nowotworu, tylko na tym, żeby podbudować swoją psychikę, tylko na tym, żeby się z rodziną integrować, spędzać czas, mieć czas na to w ogóle. Ja nie mam na to czasu.
Bo ja ciągle piszę gdzieś pisma, dzwonię, jeżdżę, dowiaduję się, kontaktuję się z mediami, z posłami. Mój czas właściwie jest tym wypełniony. Czy ja się powinnam tym zajmować? Ludzie, czy ja naprawdę się powinnam tym zajmować? Czy ja mam na to siłę? Czy inne osoby chore w takiej sytuacji jak ja mają na to siłę? Nie, na pewno nie. Chciałabym wam dzisiaj powiedzieć coś wesołego, ale nie mam nic wesołego do powiedzenia. Bo jestem kolejny raz przybita, załamana, rozczarowana, zdruzgotana. I to są najłagodniejsze słowa, jakie mi się cisną na usta. Nie ma w naszym kraju miejsca dla osób takich jak ja. Nie ma w naszym kraju miejsca dla osób chorych, u których konieczne jest zastosowanie drogiego leczenia. Nie ratuje się naszego życia. Moje życie jest dla naszego ministerstwa nic nie warte. Nieekonomiczne. Nie chciało mi się dzisiaj nawet makijażu robić do tego filmu. Zresztą większość ostatnich filmików nagrywam nie przygotowując się jakoś do nich, nie malując się. To chyba nie ma sensu zresztą. Ostatnio jeden z panów, z którymi koresponduję, był zaskoczony, że osoba na filmiku wideo to ja, bo przecież na profilu facebookowym mam takie piękne zdjęcie profilowe. No tak, tylko to jest zdjęcie sprzed roku, kiedy jeszcze byłam pełna optymizmu, kiedy miałam piękny makijaż, kiedy szliśmy z mężem na zabawę karnawałową, kiedy jeszcze naiwnie myśleliśmy, że to leczenie zostanie mi przyznane, że to tylko kwestia czasu. Natomiast na co dzień nie wyglądam tak pięknie. Obecnie mój stan psychiczny i fizyczny jest bardzo kiepski, więc nie będę się siliła na nie wiem jakie makijaże, na to, żeby wam pokazywać coś może nie tyle sztucznego, ale nieprawdziwego. Jestem jaka jestem, tak wyglądam. Po prostu tak wyglądam. Jak na osobę tak poważnie chorą, myślę, że i tak nieźle.
Słyszycie mojego psa w tle, który mi tutaj, jak zawsze, przeszkadza, chrapie i w ogóle nie pomaga w nagraniu. Nie wiem, co mam wam więcej powiedzieć. Chyba tylko tyle, żebyście trzymali nadal za mnie kciuki, żebym, jak pojadę za miesiąc ponownie do kliniki, dowiedziała się, że się wszystkie dokumenty znalazły, że pisma dotarły, że minister zdążył rozpatrzyć mój wniosek i że mój lek dla mnie jest. A jeszcze trochę pożyję i nie będę potrzebowała tej sukienki, którą już sobie dawno temu przygotowałam do trumny. Jakie to jest przykre i tragiczne, że zależy to od urzędników, nie od lekarzy, od urzędników. Że lek jest, ale dla mnie go nie ma. I dla wielu innych pacjentów, o których walczę, też nie. Trzymajcie kciuki, kochani. I jeszcze raz przepraszam Was za ten dołujący film, ale to, co dzisiaj przeżyliśmy z mężem, to ja się czuję, jakby mi ktoś pięć lat życia odebrał. A po trzech miesiącach leczenia psychoterapeutycznego czuję się tak, jakbym musiała iść na niego z powrotem. Bardzo trudny dzień i bardzo trudny czas przed nami, dlatego mocno trzymajcie kciuki i bądźcie ze mną w modlitwie i bądźcie ze mną sercem. Wtedy na, na pewno wszystko się uda. Pa, kochani.